Cześć! W tym zadaniu mamy ułożyć równanie na podstawie schematu, który jest następujący. Mamy wodór cząsteczkowy, dodajemy fosfor i otrzymujemy fosforowodór. Mamy do dyspozycji wodór cząsteczkowy, dodajemy do niego fosfor, no i otrzymujemy fosforowodór. No i musimy dobrać współczynniki stechiometryczne. Widzimy, że po prawej stronie mamy 3 wodory, więc tutaj będzie trójka. I w tym momencie mamy po lewej stronie 6 wodorów, więc powinna być tutaj dwójka. No i tu mamy 2 fosfory, więc tutaj powinna być też dwójka. No i teraz mamy poprawny zapis stechiometryczny. No i uwaga do tego podpunktu, że jest to reakcja syntezy otrzymywania fosforowodoru. W wyniku reakcji otrzymuje się 2 mole cząsteczek fosforowodoru, a reagentami są 3 mole cząsteczek wodoru i 2 mole atomów fosforu. To przechodzimy do podpunktu B. I w tym zadaniu do dyspozycji mamy CrO3, czyli inaczej tlenek chromu 6. Dodajemy węgiel, otrzymujemy chrom i dwutlenek węgla. No i musimy w tym zadaniu też dobrać współczynniki, więc zapis będzie taki: CrO3, dodać węgiel, otrzymujemy chrom i dwutlenek węgla. No i należy dobrać współczynniki. Widzimy, że po prawej stronie mamy dwa atomy tlenu, tutaj 3, więc tutaj dopiszemy 2, tutaj dopiszemy 3 i się nam pokazały 3 atomy węgla z prawej strony. Więc tutaj dopisujemy 3, tutaj dopisujemy 2, no i reakcja stechiometryczna dobrana jest poprawnie. No i na koniec uwaga do tego zadania, że jest to reakcja redukcji tlenku chromu 6 węglem, no i po zbilansowaniu mamy wynik następujący. Z 2 moli cząsteczek tlenku chromu 6 i 3 moli atomu węgla otrzymamy takie produkty jak 2 mole atomów chromu i 3 mole cząsteczek tlenku węgla. I przechodzimy do podpunktu C.
Tu mamy do dyspozycji bor oraz tlen cząsteczkowy i w wyniku reakcji otrzymamy tlenek boru 3. No i należy tą reakcję zapisać i dobrać współczynniki, tak jak w poprzednich przykładach. Więc mamy bor, dodajemy tlen, otrzymujemy tlenek boru 3. No i tu dobieramy w następujący sposób współczynniki stechiometryczne, wiedząc, że z prawej strony mamy 3 atomy tlenu, więc wpiszemy tutaj trójkę. Pojawia nam się 6 atomów tlenu z tej strony, więc tutaj dopiszemy dwójkę. No i teraz mamy 4 atomy boru, więc tutaj dopiszemy czwórkę. No i taka uwaga, że jest to reakcja utleniania, czyli spalania boru i w wyniku tej reakcji otrzymamy 2 mole tlenku boru 3. Ostatni podpunkt w tym zadaniu i w tym zadaniu do dyspozycji mamy amoniak, do którego dodajemy tlen i w wyniku tego otrzymujemy tlenek azotu 4 i wodę. A reakcja stechiometryczna będzie zapisana w następujący sposób. NH3 dodać O2, otrzymujemy NO2 i H2O. Należy dobrać współczynniki stechiometryczne. No i co widzimy? Widzimy, że po prawej stronie są dwa atomy wodoru. Tu mamy 3, więc tą trójkę tutaj dopiszemy. Teraz zbilansujemy wodór, więc tutaj powinno być 2. Jak zbilansowaliśmy wodór, to musimy zbilansować po prawej stronie azot, więc tutaj też piszemy 2. No i się okazuje, że musimy dobrać odpowiedni współczynnik do tlenu. Tu mamy 4 atomy tlenu, tu mamy 3, więc w sumie mamy z tej strony 7 atomów tlenu, więc tutaj powinno być 3,5. Ale my ten zapis za bardzo nie lubimy, więc przemnożymy całość razy 2, żeby dostać całe współczynniki stechiometryczne. No i w wyniku tego, jak pomnożymy przez 2, będzie to wyglądało w następujący sposób. 4NH3 plus 7O2 otrzymamy 4NO2 plus 6H2O. No i na koniec, jak zwykle uwaga, jest to reakcja utleniania, inaczej spalania amoniaku. No i po zbilansowaniu substratów, czyli inaczej przebiegu stechiometrycznym, z 4 moli amoniaku i 7 moli cząsteczek tlenu otrzymuje się takie produkty jak 4 mole tlenku azotu i 6 moli cząsteczek wody. Serdecznie dziękuję za uwagę i pozdrawiam.